Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, Panie Ministrze, pan nie zrozumiał mojego pytania. Ja nie pytałam o to, czy będą płacić mali czy duzi, tylko pytałam o to, czy będzie płacił polski handel. Panu ministrowi nie przeszło przez gardło powiedzenie wprost: tak, nakładamy podatek na polski handel. Okłamaliśmy Polaków w kampanii wyborczej, więc muszę to powiedzieć za pana ministra. Panie, panie ministrze, yy, i właściwie nasuwa się pytanie, czy w kampanii wyborczej nie znaliście prawa unijnego? Nie wiedzieliście wtedy, że nie wolno stosować podatku tylko dla kapitału zagranicznego? No to jak, jak w ogóle chcecie rządzić tym krajem, skoro nie znacie prawa unijnego i oszukujecie podatków? E, konkluzja jest taka. Prawo i Sprawiedliwość nakłada kolejny podatek na polski kapitał. Po raz kolejny okazuje się, że kłamaliście w kampanii wyborczej i okłamujecie Polaków cały czas.
W trybie sprostowania.